Dziś y, zajmiemy się czymś, co dotyka nas wszystkich, transportem. No bo bez niego współczesny świat właściwie nie istnieje, prawda?
Dokładnie. A sektor mobilności, no cóż, rozwija się błyskawicznie. Mówimy o logistyce miejskiej, pojazdach autonomicznych.
Właśnie. I w tym kontekście przyjrzymy się bliżej nowemu kierunkowi studiów – transport na Politechnice Białostockiej. Mamy tu materiały od uczelni.
Tak, to jest ciekawy przykład, jak mm, edukacja próbuje odpowiedzieć na realne potrzeby rynku. Widać, że jest zapotrzebowanie na specjalistów, którzy, no wiesz, rozumieją transport tak bardziej całościowo.
Systemowo, dokładnie. Systemowo, a co ciekawe, ten kierunek łączy wiedzę z aż trzech wydziałów. Mechanicznego, budownictwa i nauk o środowisku oraz inżynierii zarządzania. To już samo w sobie jest hmm, sygnałem zmiany. Dobrze, czyli nasza misja na dziś. Rozpakujmy to. Co dokładnie oferuje ten program? Dla kogo on właściwie jest? I dlaczego to jest ważne nie tylko, powiedzmy, lokalnie w Białymstoku, ale szerzej?
No dobrze. Mówimy o studiach inżynierskich, tak? Pierwszego stopnia?
Tak, trzy i pół roku, czyli siedem semestrów, na Wydziale Mechanicznym.
I to słowo klucz, które już padło, interdyscyplinarność. Czy to jednak nie jest trochę ryzykowne, że absolwenci będą wiedzieć po trochu o wszystkim, ale w niczym nie będą, no wiesz, specjalistami?
Hmm, to jest uzasadniona obawa, ale wygląda na to, że program jest pomyślany inaczej. Łączy wiedzę techniczną, mechanikę, budowę pojazdów, infrastrukturę.
Czyli te twarde umiejętności inżynierskie. Tak, ale do tego dochodzi wiedza organizacyjna, czyli zarządzanie, logistyka i jeszcze informatyczna, narzędzia cyfrowe, analiza danych.
A te nowe technologie, wspominałaś o A I, autonomicznych pojazdach,
Tak, to wydaje się kluczowe. Sztuczna inteligencja w transporcie, systemy T M S, czyli te do zarządzania flotą.
Transport Management Systems.
Dokładnie. Pojazdy autonomiczne, no i cyberbezpieczeństwo, co jest dzisiaj szalenie ważne. Wygląda na to, że nacisk jest na integrację tych wszystkich obszarów.
Podobno konsultowali to z przemysłem.
Tak, uczelnia to podkreśla, co sugeruje, że profil absolwenta, no, ma odpowiadać temu, czego firmy faktycznie szukają.
A czego konkretnie będą się uczyć? Bo lista przedmiotów jest długa. Mamy tu konstrukcję środków transportu, inżynierię ruchu drogowego.
Jest też zarządzanie transportem i zasobami ludzkimi, transport autonomiczny, czy właśnie cyberbezpieczeństwo w przedsiębiorstwie transportowym.
Sporo tego, naprawdę. Brzmi kompleksowo.
Tak, zakres jest szeroki. Chodzi o to, żeby studenci nauczyli się projektować i pojazdy, i infrastrukturę. Tu wchodzą systemy C A D, czyli projektowanie wspomagane komputerowo.
Jasne.
Do tego zarządzanie, no wiesz, flotą, procesami logistycznymi, eksploatacja, diagnostyka.
I co ważne, nauka obsługi specjalistycznego oprogramowania.
Jakieś przykłady?
No, wspomniane systemy T M S, ale też narzędzia do symulacji ruchu. To pozwala modelować ruch pojazdów, pieszych, yy, analizować wpływ zmian w organizacji ruchu, optymalizować trasy.
Czyli takie wirtualne laboratorium ruchu drogowego?
Coś w tym stylu, tak. Poznają też prawo transportowe, specyfikę transportu miejskiego.
Czyli to nie jest tylko siedzenie na wykładach i teoria.
Zdecydowanie nie. Program ma obejmować ćwiczenia laboratoryjne. Uczelnia wspomina, że buduje specjalną bazę do tego, projekty inżynierskie, no i obowiązkową praktykę zawodową.
A ta współpraca z przemysłem?
Jest podkreślana. Część zajęć mają prowadzić praktycy, firmy mają oferować praktyki, jest też ten dodatkowy projekt z funduszy europejskich.
Co on daje?
No, według informacji ma oferować studentom dodatkowe certyfikowane kursy, płatne staże wakacyjne, wizyty studyjne, nawet tutoring. To wszystko ma wzmocnić ten praktyczny wymiar.
Czyli to trochę tak, jakby uczyć się nie tylko jak prowadzić samochód, ale też jak go zbudować, jak zaprojektować drogę, jak zarządzać całym ruchem na tej drodze i jeszcze jak chronić te systemy przed hakerami. Wszystko w jednym pakiecie.
Dobre porównanie. Tak, to chyba dobrze oddaje ideę.
To dla kogo jest taki kierunek? Kto się w tym odnajdzie?
Myślę, że to idealne dla kogoś, kto chce rozumieć transport jako całość, jako system. Nie tylko pojazdy, nie tylko drogi, nie tylko logistykę, ale jak to wszystko razem działa.
A jaki ma być ten absolwent?
Ma być inżynierem z wiedzą techniczną, ale też z umiejętnościami analitycznymi, cyfrowymi. Świadomym ekologicznie, no i umiejącym pracować w zespole.
A perspektywy pracy?
Wydają się naprawdę szerokie. Przedsiębiorstwa transportowe, logistyczne oczywiście, biura projektowe, administracja publiczna, firmy technologiczne, działy R and D. Można też myśleć o własnej działalności.
Aha.
I jest jeszcze ta ciekawostka. Po spełnieniu dodatkowych wymogów absolwent może ubiegać się o certyfikat audytora bezpieczeństwa ruchu drogowego.
Rzeczywiście lista potencjalnych stanowisk jest długa. Inżynier pojazdów, specjalista planowania, analityk ruchu, menedżer logistyki, specjalista od inteligentnych systemów transportowych.
Czy specjalista zrównoważonego transportu. No i jest opcja kontynuowania nauki na studiach magisterskich, co też jest ważne.
Podsumowując, kluczowe wydają się interdyscyplinarność, nacisk na praktykę i e, silny fokus na technologie przyszłości. A I, autonomiczność, cyberbezpieczeństwo, zrównoważony rozwój. To odzwierciedla szersze trendy, prawda? W edukacji inżynierskiej i w samym sektorze transportu.
Dokładnie. To pokazuje, jak ewoluuje nie tylko sam transport, ale i sposób kształcenia specjalistów w tej dziedzinie.
A zrozumienie takich zmian w edukacji jest ważne, bo pokazuje, jakich kompetencji będzie się oczekiwać na rynku pracy. A transport przecież kształtuje naszą codzienność, naszą gospodarkę.
No właśnie, to więcej niż tylko lokalna inicjatywa w Białymstoku. To sygnał pewnego trendu.
Mhm.
I właśnie dlatego Skoro ten program tak mocno akcentuje sztuczną inteligencję, systemy autonomiczne i cyberbezpieczeństwo, nasuwa się takie pytanie na przyszłość, trochę na marginesie tej analizy.
Słucham.
Jakie nieprzewidziane wyzwania, może etyczne, może społeczne, mogą się pojawić, gdy te wszystkie technologie staną się naprawdę powszechne? W naszym codziennym życiu, w globalnych łańcuchach dostaw.
Hmm, dobre pytanie.
To temat, który wykracza pewnie poza same studia, ale myślę, że warto się nad tym zastanowić. Już teraz.